Dzień dobry, mam na imię Agnieszka, mam czterdzieści cztery lata, jestem z Warszawy. Mój wzrost to metr siedemdziesiąt osiem m, nie posiadam tatuaży. E, Doświadczenie przed kamerą mam bardzo znikome, głównie statystuję jako uczestnik publiczności w programach telewizyjnych. E, W ostatnim czasie brałam też udział w próbach kamerowych do nowo powstającego e, teleturnieju rozrywkowego. Em, Sport, y, sport. Jeśli chodzi o sport, no to tak przyziemnie jest to rower, fitness, e, jeśli chodzi o sport aktywnie uprawiany. E, Natomiast lubię też oglądać skoki narciarskie, mecze piłki nożnej. Mm, e, Zainteresowania rozliczne, rozległe, e, muzyka, szczególnie muzyka rockowa, koncerty na żywo, e, dobre kino, dobra książka, zwierzęta, e, kultura Orientu, lotnictwo cywilne, e, kryminalistyka i kryminologia. E, m, e, Ogólnie jeśli chodzi o literaturę i, i filmy, to też głównie są to kryminały, thrillery, też biografie. E, Bardzo, bardzo chciałabym zagrać w Gliniarzach, ponieważ jest to jeden z moich ulubionych mm, e, seriali, e, w, e, seriali telewizyjnych. E, I no, mam nadzieję, że się spotkamy. Pozdrawiam serdecznie. Do widzenia, do zobaczenia.